Z nami Grzegorz Pater, wychowanek Wisły Kraków. Panie Grzegorzu, z taką formą, no to chyba jeszcze nie jeden klub by chciał, żeby pan biegał po boiskach Ekstraklasy.
No bez przesady, może z tą formą, no. Jestem po zabiegach kolana i pomału dochodzę dopiero do formy. Natomiast to jest miła zabawa przyjechać na tak szczytny cel, jaki tutaj dzisiaj organizatorzy zorganizowali na Dom Dziecka. No to jest coś niesamowitego, tym bardziej, że jesteśmy w okresie świątecznym, no to tym bardziej. Czas też na to pozwala, więc jesteśmy, a po tak obfitych świętach no też warto się poruszać na boisku, nie tylko siedzieć przed telewizorem.
Warto też spotkać się z kolegami, z byłymi kolegami z boiska.
Dokładnie, no coraz więcej tych turniejów jest, zresztą każde święta, Nowy Rok, tych turniejów naprawdę dosyć dużo rozgrywamy, także można powiedzieć, że spotykamy się dosyć często. A z byłymi kolegami no mamy też ligę halową, także teraz w okresie zimowym gramy pod balonem, także co tydzień też się widujemy.
Czy miał pan wcześniej jakiś kontakt z futbolem bocheńskim? Bo dzisiaj gładko wygraliście z Bochnianami 5-0, mogło być więcej. Czy wcześniej też równie wysoko wygrywaliście, być może w jakichś drużynach juniorskich?
Nie, no wiadomo, że wynik spotkania 5-0, aczkolwiek tak mówię, no gra halowa jest taką specyficzną grą, że jest to krótkie boisko, dosyć szybka gra i tych bramek naprawdę można zdobyć w ciągu minuty nawet 2-3. Także tutaj jeśli chodzi o taką grę na hali. Natomiast no mówię, boisko jest troszeczkę inaczej, zresztą na boisku dużym się gra i przedostać się pod bramkę przeciwnika, jednak tych metrów się troszkę trzeba więcej pokonać, dlatego tak jak mówię. Ale fajnie, że bramki padają, kibice mogą się cieszyć, mogą oglądać te bramki, oby jak najwięcej ich padało i tak jak mówię, no, żeby ten szczytny cel tutaj, mowa o tych dzieciakach, żeby też miały jakąś tą radość na święta.
Drużyna Oldboyów Wisły Kraków robi też furorę w Pucharze Polski.
No dokładnie, dokładnie. No wiadomo, że do jakiegoś tam etapu da się przejść, przeskoczyć, natomiast jak już wpada się na teoretycznie słabszych, teoretycznie młodszych przeciwników, no to wiadomo, że już ta różnica pod względem kondycyjnym i biegowym, bo nieadekwatnie nieraz się nie odzwierciedla do zagrań techniczno-taktycznych, prawda? Każdy z tych byłych zawodników jednak posiada te umiejętności i można powiedzieć w miejscu tam zagranie klepkie, takie odegranie jeszcze posiada, tego się nie zapomina. Natomiast tak jak mówię, z wiekiem brakuje tej dyspozycji szybkościowej i niestety kondycji.
Pierwszej drużynie Wisły Kraków nie idzie w lidze. Co się dzieje?
No pan ciężko powiedzieć, no nie idzie, coś nie idzie, coś się zaburzyło, natomiast no bądźmy dobrej myśli. A ja jako wychowanek Wisły, no ja zawsze będę trzymał kciuki do samego końca, czy jest źle, czy dobrze. A myślę, że jak najszybciej się otrząsną z tego i znów będzie Wisła na samym czubie tabeli.
A wierzy pan w jakiś sukces w tym sezonie?
Jest jeszcze do zdobycia Puchar Polski.
Póki piłka w grze, to wszystko jest możliwe, prawda? Tak jak mówię, no muszą się jak najszybciej dźwignąć, przełamać, bo ja nie wierzę, że oni nie chcą, tylko po prostu coś nie wychodzi. Gdzieś jest przyczyna, może parę zwycięstw kolejnych podbuduje ich, bo umiejętności i predyspozycje do tego mają, żeby wygrywać. No, ciężko mi powiedzieć po prostu, co jest na tą chwilę nie tak, ale myślę, że bądźmy spokojni, cierpliwi, a wszystko wróci do poprzednich lat i Wisła będzie się bić o mistrza.